Cztery lata, cztery lata musieliśmy czekać na oficjalną polską lokalizację do gry studia Paradox Crusader Kings trzy. No ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale. Jak widzicie tutaj na ekranie, można w tym momencie już zmienić język gry na polski i to bez żadnych modów, no które wiemy, że oczywiście pochłaniały bardzo dużo czasu i pracy autorów tychże dodatków i naprawdę to była świetna robota, natomiast one nie zawsze były w pełni ukończone. Tutaj już mamy oficjalne spolszczenie. Co prawda ja z porozumiewaniem się w języku angielskim nie mam większych problemów, no ale tutaj czasami język ten historyczny, te słowa, którymi operowała gra, były nie zawsze dla mnie zrozumiałe, więc mi będzie się na pewno łatwiej grało właśnie w języku polskim. No i tutaj niniejszym można by było zaproponować jakąś małą kampanię w tej grze. Wiem, gramy troszkę w Stalkera, wiem, gramy troszeczkę w Wiedźmina trzy, odpoczywamy czasem od Football Managera, więc czemu by nie zacząć jakiejś fajnej kampanii jakimś e, rodem z Polski. Zobaczmy. E, słuchajcie, po pierwsze, e, mam tutaj wgrany mod, który pozwala mi zacząć grę w roku siedemset sześćdziesiątym dziewiątym. Oczywiście jest tutaj pewnego rodzaju problem, ponieważ mamy teraz język polski wrzucony, więc ten dodatek, czyli ten mod siedem sześć dziewięć nie radzi sobie z językiem polskim. Wiadoma sprawa. Jak przełączycie na angielski, to ten ekran będzie wyglądał zupełnie inaczej. Ale nie jest to żaden problem, dlatego że kiedy już wybieramy, kim chcemy zagrać, jakiego władcę i ród chcemy w tej grze poprowadzić, no to wszystko już jest ok, tak? Czyli nie ma tu praktycznie żadnego problemu, no może oprócz kilku nazw, jak na przykład Awar Kaganate, czyli to na pewno powinno się jakoś tam inaczej nazywać, ale poza tym to wszystko tutaj ładnie jest tak naprawdę przetłumaczone, więc no nie jest to jakiś, jakiś naprawdę ogromny, nie, ogromny błąd, który, nie wiem, uniemożliwi nam rozgrywkę. Ale spokojnie możecie zacząć od roku osiemsetnego, a dokładnie od roku, który tam mamy, kolejny, zaraz sobie to sprawdzimy, czyli od roku osiemset sześćdziesiątego siódmego. No i tutaj wszystko już jest pięknie i ładnie po polsku. Ale ja bym jednak rozpoczął od tego siedemset sześćdziesiątego dziewiątego. Mówię, nie powinno tutaj się, nie, tu nie ma chyba nowych mechanik, tu nie ma nowych tak naprawdę wyrażeń, słówek. No jedyne co mówię, może się nie zgadzać, to nazwy pewnych, pewnych krajów, pewnych państw, może rodów, ale to generalnie nie jest większy problem. No i teraz tak, e, natomiast problemem na pewno jest moja umiejętność i doświadczenie, jeżeli chodzi o Crusader Kings trzy. E, w Crusader Kings dwa grałem sporo i nawet dobrze sobie radziłem Polską, dobrze sobie radziłem również Uplandią, też tutaj zresztą grałem taką małą kampanię niedokończoną jak zwykle Uplandią. I takie łatwiejsze kraje nie stanowią dla mnie problemu, ale już na przykład Wessexem, no to sobie poradzić nie potrafiłem, bo tu już trzeba korzystać z tych bardziej zaawansowanych mechanik. No ale myślę, że gdybym rozpoczął kampanię najwyższym wodzem Lechem z Wiślani, to powinno być w miarę łatwo. Mi się wydaje, że poziom trudności tak dużym krajem nie powinien być zbyt trudny. Dlatego, że tak, no w zasadzie nie mamy tutaj naokoło nikogo, kto mógłby nam w tym momencie zbyt mocno zagrozić. Przynajmniej na początku. No okej, mamy Morawy. To jest dość mocne państwo i tu na pewno będą oni dążyli do tego, żeby stanowić w regionie wielką siłę i potęgę, ale taka Wiślania myślę, że powinna im się oprzeć. No zobaczmy, odpalmy. Jeżeli będzie zainteresowanie, jeżeli będziecie chcieli, żeby to było kontynuowane, jeżeli ten mod z roku siedemset sześćdziesiątego dziewiątego będzie z nami dobrze współpracował, to sądzę, że możemy taką kampanię odpalić. No i jeżeli będziecie mi tutaj oczywiście pomagać, bo jak mówię, ja za bardzo się na tej grze nie znam. W dwójce co prawda mówię, miałem tam ponad sto godzin na pewno, ale ona była troszkę inna. No i też e, e, no mechaniki są w sumie podobne, więc może damy radę. Zobaczymy. E, więc tak, mamy tą naszą Wiślanię. Dzisiaj sobie zrobimy taki odcinek e, wstępny, bez żadnych takich konkretnych, myślę, decyzji, no bo na nie jeszcze przyjdzie pewnie e, czas. No więc tak, nasz e, najwyższy wódz Lech e, z Wiślani jest niestety e, pozbawiony w tym momencie żony. Nie ma żony. Rodzice to Wanda i e, najwyższy wódz Krakus. Krakus i Wanda. Znamy to oczywiście, wiemy o co e, chodzi. Mamy tu Radom, tak? Baronia plemię Radom, baronia Iłża, baronia Szydłowiec, baronia Opoczno, wszystko mi dobrze znane. To fajnie, bo będzie klimacik, jest Radom ekstra, nie możemy tego Radomia stracić. E, naszym następcą jest Wanda. Wanda z rodu Lechowiczów, która ma imię po, e, po swojej babci. No to zacne, fajne i klimatyczne. Mamy siłę militarną w postaci około tysiąca trzystu dwudziestu pięciu wojaków. Mamy też złoto w skarbcu w ilości osiemdziesiąt osiem, prestiż oraz pobożność. Zobaczmy sobie cechy naszego najwyższego wodza Lecha. Mamy tak, postać ambitną, czyli dyplomacja plus jeden, walka plus jeden, zarządzanie plus jeden, intryga plus jeden, nauka plus jeden i waleczność plus jeden. Ale mamy też przyrost stresu plus dwadzieścia pięć procent. Będziemy to musieli rozładowywać. Dalej mamy e, naszego Lecha jako postać gniewną. To mu odejmuje dyplomację, ale z kolei daje mu plus trzy do walki i do naturalnego postrachu. Jest również postacią podstępną. No, taki wąż chyba.
Odblokowuje cechę nauki, sztuki, spiskowania. Opinia o postaciach z cechą postać uczciwa minus dziesięć, opinia postaci wyznaczających słowiańską prawdę minus dziesięć, opinia wasala postać fanatycznie religijna minus dziesięć. No ale jesteśmy też genialnym filozofem, czyli taki uczony, bym powiedział, który rozkminia naturę średniowiecznego świata. Okej, w porządku. Mamy siedem tytułów, wiadoma sprawa, mamy też roszczenia do Sącza. O, to jest bardzo, bardzo istotna rzecz. Kto tutaj rządzi w tym Sączu? Mamy tutaj, słuchajcie, yy, mamy tutaj, słuchajcie, wodza Siemiowi- Siemowita. Ale myślę, że na razie nie będziemy tutaj prowokowali żadnych wewnętrznych e, wojen, bo jest to nam absolutnie niepotrzebne. Nasza domena natomiast jest niestety e, zbyt duża. Czyli ja posiadam sześć aż posiadłości. No to jest faktycznie troszkę dużo. Mówimy tu o wodzostwie Kraków, e, które jest tutaj. Mamy również Sandomierz, Lublin, Radom, Stężyce i Tarnów. No część z nich będziemy musieli oddać wasalom. Ja bym sobie zostawił Kraków. Ja bym sobie zostawił, e, wiecie, żeby to było koło siebie, Sandomierz i Radom. Ja myślę, że to by była taka nasza domena, czyli mowa tutaj o tym, e, o tym terenie, czyli tutaj mamy Kraków, tu mamy Sandomierz i tu mamy Radom. Całą resztę rozdalibyśmy naszym wasalom, po jednym dla każdego. Ale to jeszcze sobie zobaczymy. Nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł. Czekam na wasze, na wasze komentarze. Dzisiaj będzie krótko, zwięźle i na temat. Myślę, że Wiślania będzie w porządku tematem. Porada edukacja. Twój dziedzic nie zostanie wielkim władcą bez wykształcenia. Otwórz to, aby dowiedzieć się, jak sprawować opiekę nad dzieckiem. Okej, to wiem, o co chodzi tutaj. E, trzeba, e, trzeba oddać dziecko pod opiekę. E, zobaczmy sobie naszych... A, tu mamy dworzanów. Wasala mamy jednego i to jest ten wódz Siemowit. Aha, czyli by trzeba było jakimś innym ludziom to oddać. E, jeszcze zobaczymy, jak wygląda w ogóle nasz e, dworzanie, to nie. Jak wygląda nasza rada? Małżonka nie mamy, ale mamy e, Bolesława i on jest kapłanem koronnym, odpowiedzialnym za sprawy religijne. Mamy też tego wodza Siemowita, który jest naszym kanclerzem. Mamy zarządcę i jest nim sędziej z rodu Sieradzkich. Racjonalny ateista. Nie wiem, czy dałbym mu w takim razie ziemię. Mamy Gniewomira i to jest nasz marszałek, który za Boga się nie umie bić. No i mamy mistrza szpiegów Jadwigę, która też jest w tym aspekcie fatalna. No więc zbyt dobrze to nie, nie działa. O, kapłan koronny. To może być dobra opcja. Zobaczymy, pomyślimy. Na pewno musimy się pozbyć tych elementów z domeny, ale też warto by było naszego, naszą córkę komuś oddać.
Edukuj dziecko. Eee, moim wychowankiem. Czy ja bym chciał zająć się... Czy ja bym chciał zająć się opieką nad Wandą? Jeszcze syna. Syna to mógłbym chyba wziąć pod opiekę i go uczyć, ale jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o opiekuna, to ja bym chyba... Ja bym chyba zmienił. I może dałbym temu czempionowi? Albo może jakiejś Jadwidze, chociaż ona jest mistrzem szpiegów. Słabym mistrzem szpiegów. Szara eminencja, postać cierpliwa, żarłoczna, cnotliwa. O, cnotliwa jest. Może Jadwidze byśmy oddali. Albo Marii. Maria jest dworzaninką. Dworzanką. Manipulatorka. O, takie cechy ma średnie. Usatysfakcjonowana, wstrzemięźliwa, uczciwa jest. O, to mi się podoba. To by było chyba okej. Oddalibyśmy ją pod opiekę Marii. Honorowa sługustka. Maria będzie postępować wobec ciebie i innych zgodnie ze swoją osobowością. To dobrze. To wyślemy propozycję. Ja myślę, że w porządku. Mielibyśmy w tym momencie naszą córeczkę, małą, oddaną pod opiekę Marii. A musimy też męża, e, e, znaczy męża, my musimy być mężem. Męża nie będę szukał, będę szukał żony. Małżonkę jakąś e, by trzeba było znaleźć. Zysk, pres, skuteczność, so, o właśnie, tu by trzeba było pomyśleć. Ale to e, może Morawy albo Opolszczyzna. Wiecie, związać się sojuszem, jakimś takim konkretnym. Tu mamy Witosza. O, dwa tysiące armii. To by było w sumie dobre, ja myślę. Gdybym ja się hajtnął z kimś takim ważniejszym, prawda? Ślęzanie tu są. Ród Ślęzan. O! I to jest to właśnie. Dobrawa. Dobrawa z rodu Ślęzan. A? To by mogło być całkiem w porządku. To by mogło być całkiem w porządku. Dobrawa z rodu Ślęzan. Kim ona jest? Córka? Ona jest córką tego Witosza. O! Wyślij propozycję. Tak! Tak! Ja myślę, że to będzie okej. Ja myślę, że to będzie okej. Hajtniemy się z jego córką. No to by była wspaniała informacja. Ja myślę dla nas. Chyba. Wydaje mi się, że to byłoby okej. Że to byłoby okej. Zobaczymy później, jak odpalimy grę. Co z tego dobrego albo i nie e, przyjdzie. Ja się będę grał na, dwuje, na jedyneczce na razie. E, wiecie, bo ja nie umiem, ja powoli muszę, ja muszę wszystko rozkminiać. Mi się nigdzie nie spieszy. Legitymacja. Odzwierciedla twoje prawo do rządzenia. Twoi wasale mają określone oczekiwania odnośnie do legitymizacji i liczą na to, że je spełnisz. Większa legitymizacja zapewnia szereg korzyści, zaś niski jej poziom utrudni sprawowanie władzy. Istnieje pięć poziomów legitymacji. Okej.
I tutaj w lewym dolnym rogu znajdziesz widoki legitymi-, legitymiza-, legitymacji, przepraszam, a nie legitymizacji. Okej, rozumiem. Zobaczmy więc, co to jest. Ambitny władca jeden na pięć na razie jest. Twoja średnia oczekiwana legitymacja, wasale wpływowi ambitny, ambitny. No, jesteśmy ambitni na razie. To chyba dobrze. No na razie tu chyba nic nie mogę i tak zrobić. Styl życia. No właśnie, styl życia. Jest to postać waleczna, ale jest to też postać uczona. Ja bym poszedł chyba w naukę. Ja bym chyba poszedł w naukę i zobaczmy, co my tu mamy. Skupienie na medycynie, na zarządzaniu albo na teologii. Ja myślę, że skoro jesteśmy filozofem, to będziemy chcieli się skupić na teologii, tak mi się wydaje. Zróbmy to. Okej. Nauka plus dwa, pobożność i opinia głowy wiary. Dobra, wybierzmy sobie to. Eee, I tutaj mamy erudycję. Okej, tu jeszcze oczywiście punktów nie mamy, ale jak tylko e, będziemy mieli więcej tych rzeczy, no to będzie ok. To będziemy te punkty przydzielać. No dobra. No i te, ten limit domeny, tak? Mamy przekroczony w tym momencie, dlatego będziemy tu musieli e, jakby ten temat ogarnąć. Świetnie. No i mamy tak. Z chęcią przyjmę twoją propozycję małżeństwa. Ty i Dobrawa, córka mojej osoby, wejdziecie w święty związek małżeński. Niech ród, niech rod zapewni wam długie życie i wiele dzieci. Podpisano najwyższy. Dobrze. No to znaleźliśmy właśnie sobie małżonkę. Jest to córka tego tutaj oto Witosza, sąsiada naszego. To dobrze, tak? Zwiążemy się sojuszem, będziemy razem silniejsi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję. Dobrze, mamy oczywiście e, słowiańską prawdę, czyli niezreformowaną wiarę słowiańską. Podkreślając osobisty obowiązek, moralność i konformizm, słowiańskie pogaństwo jest ogólnym określeniem dla niezliczonej ilości rodzimych wyznań w znacznej części Europy Środkowej i Wschodniej. No i polska oczywiście kultura, wiadoma sprawa. E, głowa kultury, o, to jest ten nasz teść. Naszym teściem jest wódz Opolszczyzny. No ale teraz tak, mamy tutaj wokół bardzo, bardzo, bardzo dużo pomniejszych takich, e, no wodzostw chyba, tak to trzeba nazwać, no które warto by było zacząć na pewno e, w kolejnych odcinkach podbijać, tak? Czyli mamy Przemyśl e, i tutaj na pewno mamy, a tu jest kultura ruska, obca kultura, to niedobrze. Zobaczmy e, tu ewentualnie co jeszcze mamy. Czerwień, to jest ruska, tu też będzie ruska, tu też, a Czersk? Czersk będzie Polska. No i tutaj yy, I tutaj mamy pana Wielisława, którego warto byłoby podbić. Aha. Czyli Czersk będzie na pewno naszym celem. Na pewno Gostynin, gdzie rządzi wódz Dobiesław. E, ma tylko pięćset wojska, my mamy tysiąc trzysta dwadzieścia pięć. To dosyć dużo jest. Całkowita liczba żołnierzy. Ale jak na taki kraj to nie jest zbyt dużo z kolei. Więc na pewno tu będzie trzeba inwestować w te e, tematy. Mamy Łęczycę. O, tu nawet... O, to by była też fajna, e, żeby zacząć, bo oni mają aż tysiąc e, wojów. Mamy Sieradz. pięćset. Tu mamy wódz Jakse, wodza Jakse z Sieradza. No i mamy również Wieluń. Malutki czterysta. Tutaj tylko jest. Tu też można by było podbijać, nie? W, w koło. Ale widzimy, że bardzo, bardzo niedaleko. No mamy już niestety ten gryzm. Yy, mamy tutaj już dzikusów, można by rzec. Jakieś państwo, nie wiem, Awarowie to są chyba. Chanat Awarów to jest. Yy, no więc bardzo niestety blisko jest. No bo my tak jesteśmy na samym południu, tak? Tu mamy już Sącz, więc w zasadzie granicę Polski. A więc musielibyśmy się rozwijać, czy podbijać tutaj w stronę północnego zachodu. No ta Opolszczyzna może kiedyś też będzie nasza. Zobaczymy. E, tu też będzie trzeba na pewno e, nad tym pomyśleć. No, może być na pewno ciekawie w tej rozgrywce. Ja myślę, że wiele dobrych rzeczy się może tutaj e, wydarzyć. Kultura, tak, ród Lechowiczów. To jest nasz, e, nasz ród. Tu mamy również nasze dziedzictwa. Wow, będę musiał o tym wszystkim sobie na początku e, poczytać. Tak, więc tu była Wanda. I tutaj był Krakus. Wanda i Krakus. Tak, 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 tak. Dobra, to się by zgadzało. Renoma sto pięćdziesiąt sześć. No i tu oczywiście jest Wanda i tu jest jeszcze wódz Siemowit, ale on jest poza jakby naszym tutaj tym drzewem. No dobrze, więc mamy taki, myślę, dobry początek. E, na pewno przyjmę każdą waszą poradę w komentarzu, więc jestem otwarty i przyznaję się i mówię od razu bez bicia, że grać to nie umiem raczej. Chociaż Uplandią szło mi dobrze. Podbijałem tu naokoło, ale jeżeli chodzi już o takie bardziej zaawansowane mechaniki, no to przepraszam, ale ode mnie niczego się nie nauczycie. Wręcz przeciwnie, ja się będę uczył od was, ale z chęcią wejdę z wami w taką interakcję i będę starał się tutaj coś dobrego dla tej naszej Wiślani, która, mam nadzieję, stanie się w przyszłości Wielką Polską. No, że będę tutaj coś w stanie zrobić, prawda?
E, czyli tutaj będziemy chcieli na pewno... Tu mamy pretendentów, tu mamy części... No właśnie. E, Królestwo Polskie zdobyć, ewentualnie stworzyć Sławię Zachodnią. To jest imperium wtedy już, ale ja bym wolał Królestwo Polskie stworzyć. No już by było na pewno ciekawie. Ale jak to zrobić i jak do tego dojść, no to będziemy powolutku yy, próbowali. Dziękuję Wam serdecznie za pierwszy wstępniaczek taki, wstępny odcinek. Będziemy się na pewno bawić dalej. Na zmianę ze Stalkerem i z Wiedźminem, ale oczywiście kluczem pozostaje tutaj cały czas na kanale Football Manager. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się, dobrego weekendu. Cześć!